Sprzęt do sportów walki D B X Bushido. Dostępny na bushido myślnik sport kropka p l.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam cię, Kasiu.
Dzień doberek, witajcie.
Słyszałam, że trenujesz z moją panią, której bardzo nie lubię.
Ale Kasiu, to nie zepsuje naszej relacji, prawda?
Oczywiście, że nie.
No dobra, ale co tu się dzisiaj stało?
Odwaliło.
No,
No, yy, duży minus dla Federacji Clout za to, że nie wypuścili mnie pierwszą w prezencie, tylko ta pani nas chciała wyprzedzić ze śpiewaniem sto lat, ale pamiętajcie jedno, jej sto lat było fałszywe, a moje prawdziwe.
możesz się o mnie opowiadać.
Jechałam bardzo długo, dużo kilometrów, aby Gosi wręczyć tort, stanąć za nią, aby powiedzieć, że wyszła z patologii, że gratuluję jej determinacji, gratuluję jej tego, że podjęła się treningów. Wszyscy mamy za uszami. Wszyscy nie jesteśmy, wiesz, w stu procentach, jak to się mówi? No, że dokładnie, my nie jesteśmy, my jesteśmy tylko ludźmi, ale to nie znaczy, że można kogoś upokarzać, wręczając jej studia na urodzinach.
No czyści, krystalicznie, krystalicznie czyści.
Kim ona jest? Kim ona jest, żeby tak kogoś upokarzać? Bardzo słabe jej zachowanie.
No ale właśnie chyba to jest fajne teraz w życiu pani Gosi, że po tym wszystkim, okej, no może sama gdzieś tam w to weszła, w sensie w alkohol i tak dalej, ale teraz z tego wychodzi i...
Ale ja też imprezowałam. Mnie sport i freak fighty wyciągnęły z tego. Ja teraz byłam na operacji bariatrycznej, już jestem dziesięć kilo mniej, schodzę do bardzo niskiej wagi. Ja mam w głowie tylko i wyłącznie treningi, sportowe życie, rozwijam się biznesowo. Ja naprawdę dziękuję freak fightom za to, że dali mi szansę. Wiele osób z nałogami, z, byli w, w narkotyki yy, wjebane, za przeproszeniem, wyszli z tego, stoją na ziemi dzięki freak fightom. To nie jest tylko patologiczny świat, ale on pomaga.
No to właśnie... No właśnie powiesz bardziej, że friki są raczej dobrym rzeczą, czy, czy, czy złym tworem?
Dokładnie. Freak fighty są na dzień dzisiejszy, uratowały życie niejednej osobie uzależnionej i za to im dziękuję.
No to nawet jest uzależnione, ale na przykład Marta Linkiewicz, zobacz, że jaką ona drogę przeszła.
Dokładnie, przemiana totalna. I zobaczycie, że wszyscy powoli będą mieli bardzo dobre przemiany. Tylko po prostu trzeba chcieć.
No a ta przemiana pani Gosi, no bo chyba gdzieś Marianna powiedziała, że myślała na początku, że to ty, więc to jakaś kolejna szpileczka w twoją stronę.
Ona jest pierdolnięta, ona jest pierdolnięta i tylko jest mocna za kamerami. Widzieliście, jak zamknęła dupę. Nie chciała nawet wyjść na face to face, bo wiedziała, co mam jej do powiedzenia i myślała, że ja tego nie powiem, a ja to wykrzyczałam. Jest po prostu osobą, która nie szanuje kobiet. Jest, bardzo dużo ma za uszami. Stanęła za oprawcą, który odbywa karę więzienia yy, za znęcanie się nad kobietą z dzieckiem. Ta kobieta była wykończona przez nią.
To za kogo, przepraszam, bo nie pamiętam.
To jest taka, musisz sobie wpisać w Google. No. Marianna Schreiber stanęła za oprawcą pani takiej bardzo znanej z telewizji, yy, za jej mężem.
Jest po prostu osobą, która rozbiła pierwsze małżeństwo swojego męża. Jest osobą, która skrzywdziła dziecko, które się bardzo mocno nie mogło podnieść po tym, jak chciała go wygonić z miasta. Jest złą osobą, złą. Do szpiku i kości jest zepsuta, kłamie, nie przejmuje się w ogóle hejtem, chce jak najbardziej wybić się na hejcie i nie powinno jej tu być, bo ona poniża wszystkich, a jest największą patologią na dzień dzisiejszy, bo przynosi wstyd swojej rodzinie i polityce, bo stamtąd się wywodzi.
Czyli to uważasz, że to jest, to uważasz, że to jest najgorsza osoba we frikach obecnie?
Osobie, obecnie tak. Ona tu nie pasuje. Ona jest, ona niszczy swoją rodzinę, ona była, wywodziła się z polityki i niech tam wraca. Nie będzie poniżała tutaj osób.
No właśnie, bo wiesz, dużo osób mówi, że to jest tylko kreacja. To uważasz, że jednak to nie jest kreacja, tylko
To nie jest kreacja. Ona nie umie. To jest debil. Ona myśli, że wiesz, że robi z siebie bardzo dobrą panią, a tak naprawdę za uszami ma bardzo dużo. Wystarczy wygooglować o niej wszystko. Do mnie się odezwało, do mnie się odezwało bardzo dużo osób.
no dużo tych rzeczy miała takich.
Do mnie się odezwała osoba, która jest w stanie, jeżeli zapłacimy pięćdziesiąt tysięcy złotych, wypierdolić na nią takie brudy, że ma zniszczone życie i rodzinę. A ja tego nie zrobię, bo ja taka nie jestem. Ja nie chcę. Chcę spokoju, ale niech nie poniża innych osób.
No ale właśnie po tym wszystkim, co teraz już wiesz i tak dalej, co się wszystko dzieje, ty chciałabyś nadal z nią tej walki, czy raczej już nie?
Nie, ona nie stanie ze mną do walki, ona się boi. Ja jestem za mocna dla niej. Ona bierze sobie osoby, do, po których może jechać. Ona bierze sobie osoby, po których po prostu może jechać, nie?
No ale uważasz, że właśnie pani Gosia ma szansę z Marianną, no bo jednak bukmacherzy są bez litości, uważają, że to Marianna jest totalnym faworytem.
W walce?
Tak. jeden szesnaście chyba to tam cztery coś na panią Gosię.
Uważam, że Marianna... Tak, uważam, że Marianna wzięła sobie Gosię, że, bo chce pokazać, że wygra tą walkę, dlatego bierze sobie słabsze osoby, a nie mnie. Bo byłaby do rozjebania w pierwszej minucie.
Ale czy uważasz, że jednak właśnie pani Gosia raczej z Marianną nie ma szans mimo wszystko?
Ja jej powiedziałam parę słów, co ma robić, gdzie celować. I mm, szczerze, no mówię, no... Małe, małe tam mogą być szanse, no. Dlatego bierze sobie osoby, żeby pokazać, że niby jest dobra sportowo, a jednak to wiesz, no młodsza, silniejsza. Zobaczymy, różnie może być. Ja jestem team Gosia, także mocno kibicuję, będę na walce.
Okej, no dobra, a co z tobą tak to? Co dalej, Kasiu? No bo jesteś tutaj w Cloucie.
No, gala pięć.
Gala pięć?
Tak, oczywiście, Clout pięć, wychodzę pełnym M M A.
Potwierdzasz? O proszę.
Przeciwniczki nie możemy zdradzić na razie jeszcze, ale będzie się działo.
Ale znasz już?
Nie, parę mi przedstawili, musimy wybrać.
Dobra, ale czy w tym jest ten konflikt stary z Caroline?
Nie, nie, ona nie wyjdzie. Nie, no ja mam już dwie walki ze sobą. Ona się boi bardzo. To jest osoba delikatna mimo wszystko. Ja po hipokrytce, po Mariannie naprawdę polubiłam nasz, na, nawet Caroline. Ona nie, ona nie jest yy, zła.
O proszę.
Ona nie jest tak zepsuta. Ona ma content kłamania ludzi pod względem pieniążków i tak dalej. Wybijać się na dolarsach, ale to nie jest zła osoba. Ona nie skrzywdziła nigdy ludzi.
No a czy po tym wszystkim, po materiale Krzysztofa Stanowskiego uważasz, że... Mar- Ale nie, czy ogólnie uważasz, może tak z perspektywy czasu, że, Mar- że Caroline to jest kreacja, czy nadal twierdzisz, że to jest gdzieś tam, wiesz, no bo dużo osób mówi...
A ja nie, nie patrzyłam na to. No to jest kreacja. Ona ma, ona ma, ją kierują wizerunkowo.
No, bo ty się, pamiętam po ostatniej konferencji gdzieś tam bardzo oburzałaś, jak ona robiła tą całą grę swoją aktorską.
No, także... No, a niech robi grę aktorską, ale niech nie ubliża.
Okej.
W to o to mi tylko chodziło.
No dobra.
A jakby mi nie ubliżyła, to ja bym nic nie powiedziała, bo ja wiem wszystko, co ona działa, jak działa. Także ja ją pozdrawiam serdecznie i tam Wiesz, no lubię ją nawet za to, kurwa, że, że ta debilka teraz weszła do tych freak fightów i pokazała, jaki to jest, jaki to jest poziom i Caroline przy tym w moich oczach troszeczkę urosła, no.
Czyli Caroline, masz dzięki Mariannie nową przyjaciółkę, koleżankę.
Tak, koleżankę.
No to dobrze. Słuchaj, ostatnie pytanie. Czy jest szansa, że ty jeszcze wrócisz do Fejmu, patrząc na to, że teraz chyba Wardęga jest na wylocie?
Tak.
I jak ty to oceniasz?
A nie, nie, to Wardęga mi w ogóle nie wadzi.
Okej.
Ja chcę przejść trzy walki w klaucie i po trzech walkach chcę dążyć do tego, żeby wyjść w rzymskiej klat- klatce w stójce z Sheeyą.
Mhm. Czyli nadal ta propozycja jest aktualna już od chyba roku, nie?
Tak. Tak, dokładnie. Od półtora roku ona się przybiła i mam nadzieję, że Sheeya... I szczerze powiem, powiedziawszy, polubiłam tą dziewczynę. Oglądam jej TikToki i ją lubię. I chcę wyjść sportowo w nią.
No Klaudia chyba jest taką osobą, którą da się lubić gdzieś tam.
Dokładnie. Klaudia jest fajna. Nie wiem, czy ona mnie lubi, czy nie, ale ja ją polubiłam. Lubię oglądać jej TikToki yy, i mam nadzieję, że po trzech moich waleczkach wyjdziemy w stójce rzymskiej klatce w małych rękawicach.
Ale to powiem ci mocne wyzwanie, bo na przykład z tego, co wiem i z tego, co gdzieś tam ten, Ewa Piątkowska mówiła, że Sheeya powiedziała, że ona z nią wyjdzie w, w, we wrześniu jakoś gdzieś tam.
Niech sobie wychodzi, to już nie mój problem.
No ale wiesz, o co chodzi, że jak to będzie takie mocne wyzwanie dla niej, więc...
Bardzo, dla mnie też.
Okej, no to słuchajcie, Fame, wiecie co robić, Clout też. Kasia, czekam na ciebie.
Dziękuję ci. Trzymaj się, kochanie.
Dzięki bardzo. Trzymaj się, trzymajcie się. Cześć.
Sprzęt do sportów walki D B X Bushido. Dostępny na bushido myślnik sport kropka p l.